Załoga do żagli, sternik maksymalnie wyostrz do linii wiatru.
Druga wachta, stawiamy sztafoka. Mirek, luzuj na topenancie.
Jest luz.
Paweł, kontraszot na lewą burtę.
Jest kontraszot na lewej.
Magda i Paweł, wybrać luz na szocie i kontraszocie.
Jest wybrane.
Jest wybierz.
Karolina, kontra luz.
Jest luz.
Jarek, V wybierz. Stawiamy żagiel. Wojtek, Mirek do fału.
Trzymaj, Katarina. Mamy! No, raz.
Raz. I raz. I raz. I raz. Dobrze, teraz pompuj.
Dobra.
Jest! Paweł, kontraszot wybierz.
Jest.
Okej. Wybrać luzy i klar na linach.
Wybrany.
Przy sztafoku dobra robota. Piąteczka, no.
Zawisza Czarny. Przy sztafoku pracowała trzecia wachta. Dominik, oficer widzący.
Jarek, starszy wachty, niewidomy.
Załoganci widzący.
Magda.
Wojtek.
Mirek.
Niewidomi.
Marta.
Karolina.
Paweł.
Rejsy zobaczyć morze to różne widzenie, ale jedna załoga.